Agentka zero zero Beth.
Jeju, gdzie twoi rodzice?
Ja nie wiem.
Jest już trzecia siedem. Ferie powinny się zacząć siedem minut temu. Dziecko, właśnie zabierasz mi moje wakacje, a ja mam wielkie plany.
Pewnie nudne.
Nudne? Ha! Zapisałem się na R P G, czyli przygodową grę fabularną. Nie mówią nawet, jaki jest temat, więc trzeba być gotowym na wszystko. Mam już długą wędkę, zbroję rycerską, szybko schnący cement, noktowizor i odblaskową czapkę i dwadzieścia kilo karmelowego budyniu. Co to?
Eee, to auto mojej mamy! Życzę miłych ferii!
Stop! Muszę się upewnić, że rodzice cię... Uuu, według tej ulotki możemy spotkać jadowite gatunki ryb.
Niebieski banan w naleśniku.
Agentko zero zero Beth, twoja misja, jeśli zechcesz ją przyjąć, to... Genialny przestępca Fiodor Miśkowicz zamierza przeniknąć do podziemnego bunkra przed szkół... by ukraść kody do wyrzutni rakietowych. Należy go za wszelką cenę powstrzymać. Wiadomość zrobi mu za pięć sekund.
Doskonale, czas zacząć akcję!
Cześć, tajna szpiegoagentko!
Cody? Czemu wciąż tu jesteś? Są już ferie, przedszkole jest teraz zamknięte.
Aha, dlatego mam tu cały worek jedzenia.
No ładnie. Nie tylko przykrywka spalona, ale też muszę chronić ciebie i szefa i zatrzymać Miśkowicza.
A ja pływałem wczoraj w kałuży.
Dobrze, zapakowany, super idealnie. Wezmę jeszcze tylko moją tubę i będę gotowy.
Zniknąć w wyjątkowo niemiły sposób?
Aha, hej, jak się tu dostałeś, ty? O, więc to jest właśnie R P G, prawda? O, nie mów, ale to już jest to, tak? <laughs> O rety, jak się cieszę! I co za wejście! No wiesz, ty dobry jesteś.
Dzięki. Miło, że cieszy cię twój własny upadek, panie.
Szefie, oj, chwila, mam być kimś innym. To nie było jasne. Więc co teraz będzie? Oj, wiem, wiem. Możesz mnie tym związać i realizować swój nikczemny plan, a ja spróbuję uciec i się uratować.
Okej, w sumie może być.
Nie, spóźniliśmy się!
Mocny supeł. <laughs> Nie ma wygłupów, co?
Żadnych wygłupów. Skoro nikt nie stoi na drodze...
Wow, skąd się to tu wzięło? Jestem pod wielkim wrażeniem. O, stop, a jak będę musiał do W C? Mamy jakieś słowo klucz czy coś?
E, a tak, czemu nie? Twoje słowo klucz brzmi brukiew.
Ha! <laughs> Moje najmniej lubiane warzywo. Naprawdę się przyłożyliście. Lubisz brukiew? Fuj, wolałbym, żeby w ogóle jej nie było.
Ja wolałbym, żeby ta winda była szybsza.
Zjeżdża, by ukraść kody. Jedyna opcja to go wyprzedzić. Użyję tajnego grawitacyjnego dynamo tunelu.
Ty tu zostań i...
Zjeżdżalnia!
To nie zjeżdżalnia!
Pierwszy, pierwszy, ui!
Nie! Stój, Cody! Cody, uważaj! Te mikrochipy zawierają najniebezpieczniejsze sekrety świata. Adres Wielkiej Stopy, dowód, że konie to krowy, które piją za dużo mleka, prawdę o szparagach. Wszystko to jest właśnie tutaj, łącznie z kodami, których szuka Miśkowicz. Już jest! Cody, weź chipy i kryj się! Zajmę się tym złoczyńcą. Fiodor Miśkowicz! Nie widziałam cię od akcji Pułapka. Gdzie zniknąłeś? A, pewnie w sanatorium.
Tak się składa, zero zero Beth, że zostałem poukładany. Jestem teraz silniejszy i szybszy. Ukryłem się w tajnej siedzibie w wulkanie, żeby w spokoju zaplanować wielką zemstę. Ech, jak tu gorąco. Ronda, daj mi tu zimnego oleju silnikowego, już! Oh, myślisz, że mnie powstrzymasz?
A czy miśki tańczą w lesie?
To zdarzyło się tylko raz i myślałem, że jestem sam. A! A!
Haja! Au!
A! Uciekaj, ale się nie schowasz. Mam laser! <laughs>
Szybko! Musimy się stąd! Gdzie zniknęły chipy?
Wybacz, zjadłem je. Chrupiące.
Nie! Teraz wszystkie najważniejsze tajemnice świata masz w sobie!
Serio? W porządku, umiem zachować tajemnicę. Kiedy raz Harold rozerwał spodnie na zjeżdżalni, to obiecałem, że nikomu o tym nie powiem. Albo gdy Courtney zabrała Izzy gumkę. Albo Bridget wzięła...
Halo, panie Miśko Głowy! Przyjdzie pan poluzować węzły, żebym uciekł? Jeszcze za wcześnie. Tak, nawet nie opisał mi jeszcze tego swojego złowieszczego planu. <laughs> Jakie to jest ekstra!
Ale oczywiście, gdybym o tym komukolwiek powiedział, trafiłbym do kąta.
E, tak, super. Musimy uciekać zanim...
Zanim się uwolnię? Za późno! I wiecie co? Nie mogę uwierzyć, że Owen tak postąpił. Przecież on i Noah to kumple! A teraz oddaj te mikrochipy!
Biegiem! Jedziesz!
Aaa! Cukieraski, bingo!
Muszę dostarczyć się do siedziby. Wyciągną z ciebie mikrochipy delikatniej niż zrobiłby to Miśkowicz. Sukces! Chyba nam się udało!
Hej! Śmieszny misiek jest w telewizji!
Mm, gratuluję wam wielkiej ucieczki. Ale obawiam się, że zapomniałeś o jednej rzeczy. <laughs>
Co? To laser? Oj, widać, że macie duży budżet. Hej, dostanę laser, jak już będzie po wszystkim. Moje koty będą zachwycone.
Oj, na twoim miejscu nie liczyłbym na żadne szpiego-gadżety.
Tylko nie zamek!
<laughs> Szach i mat, agentko Beth.
Hej, ja mam tutaj jedną Beth.
Ach, szpiegowanie jest o wiele trudniejsze z tobą i szefem.
A co to robi?
Potrzebuję nowego przydziału.
Moja kolej polatać miśkiem!
Cody, nie! Au! Ech, okej. Myśl bez. Bez sprzętu nie wygrasz z Miśkowicem. Waży pięć razy więcej.
Jestem jednorożcem!
Hej, a skąd ty to wziąłeś? Walizka szefa, no jasne! Dobry, Cody. Bardzo dobry.
Byłeś może kiedyś w telewizji? Bo mam wrażenie, że już cię gdzieś widziałem.
Tak.
Wiedziałem. W reklamie płatków śniadaniowych, chrupaczków, owsianych futrzaków.
Stój!
A, przepraszam, racja. To bardzo osobiste pytania, mój błąd.
Co to za budyniowy szlak?
<laughs> Ja łowię!
Wpadłeś w moją pułapkę! Pięknie połknąłeś przynętę!
Co? Cement?
Cody, już!
O tak, Cody! Pokaż mu!
Ta czapka! Oślepia mnie! Nie! <laughs> Nie!
Wow! Miśborga mamy z głowy! Ach, hej, Cody, to koniec!
A czego? Mmm, dobry ten budyń.
Gratulacje, agentko Beth. Świat znów jest bezpieczny dzięki tobie.
A chłopiec?
Udało nam się odzyskać mikrochipy, pozwalając mu stać się miłym koteczkiem i użyć piaskownicy.
Jestem bardzo ważny. Miau.
Zostaje nam sprawa spalonej przykrywki.
To raczej nie będzie żaden problem.
Whee!
Hej, Cody!
Beth! Jak dobrze, że wróciłaś! Miałem niesamowitą przygodę z pewną agentką. Polataliśmy miśkiem i zjadłem całe mnóstwo tajemnic.
Nie mogę się już doczekać, aż mi o tym opowiesz. Ale mam jakieś dziwne wrażenie, że o czymś zapomniałam.
Yy, panie Miśko Gościu!
Przyszłam odebrać jakiegoś szefa. Jedziemy na przygodową grę fabular...
Okej, najwyraźniej tu jest lepsza przygoda, żegnam.
Nie, stop! Ten laser wydaje mi się coraz bardziej gorący. Brukiew, brukiew, brukiew!